Słuchajcie, będąc ostatnio w lesie, przechodziłem obok nory borsuków i wtedy gdzieś w mojej głowie pojawiła się myśl, że przecież już dawno tych zwierząt nie nagrywałem, a szkoda, bo naprawdę przed norą cały czas dzieją się bardzo, ale to bardzo ważne rzeczy, mianowicie borsuki znoszą trawę, suche liście, po to, żeby poprawić swoje gniazdo, bo gdzieś w norze w tym momencie są malutkie borsuczki, które jeszcze na świat nie wyszły, ale wkrótce powinny to zrobić. I tutaj akurat przy tej parze borsuków usytuowałem kamerę, ponieważ tutaj dzieją się rzeczy bardzo, ale to bardzo ciekawe. Mianowicie jeden z borsuków cały czas znosi suchą trawę, suche liście i cały czas poprawia wejście do nory. Stara się odgarnąć e, tą ziemię, e, te pozostałości, patyki, gałęzie z tego, co znosił do nory. Natomiast drugi z borsuków jakby miał wolne. Cały czas wręcz leży na plecach i cały czas się drapie. I to są naprawdę bardzo wyjątkowe sceny, bo bardzo trudno jest nagrać borsuka, który leży na plecach i drapie się po nodze bądź po brzuchu, bo wtedy to zwierzę musi być wybitnie rozluźnione. Musi czuć się bezpiecznie, żeby być na plecach. Oczywiście borsuki doskonale znają mnie, znają mój zapach, to też dzięki temu mogę nagrywać bardzo wyjątkowe sceny z ich życia przed norą. Mam nadzieję, że wkrótce wyjdą tutaj małe borsuczki i postaram się je nagrać, jak się będą bawiły tutaj. Natomiast te borsuczki to nie są jedyne zwierzęta, które przyszły w ostatnim czasie na świat, ponieważ w tym tygodniu zarejestrowałem pierwszego małego jelenia w lesie, więc nasze leśne przedszkole się powiększa i ten jeleń już zaczyna szaleć, bo początkowo chodził przy mamie przy samych nogach, natomiast teraz już zaczyna podskakiwać, szaleć, biegać. Mama cały czas musi się rozglądać, gdzie ten maluch przebywa, natomiast więcej Wam opowiem w sobotę o godzinie osiemnastej, bo wtedy ten film opublikuję, będzie pierwszy mały szalony jeleń, natomiast oczywiście równocześnie będę starał się nagrywać borsuki, no bo tutaj dzieją się rzeczy bardzo wyjątkowe przed norą i warto je pokazać. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.